Cześć, witajcie, ja jestem Grylego, a dzisiaj został zapowiedziany Farming Simulator 2022. Czekaliśmy no na niego jednak sporo, no właśnie sporo, bo 19 wyszła w 2018, więc no jednak trzeba było trochę poczekać, ale no został zapowiedziany. No i co? Jak widzicie, no zrobimy sobie analizę screenów, bo trailera to nie ma co w ogóle analizować, bo tam tylko jest czapka i ona na śnieg ląduje, więc no więc tam w ogóle bym nie miał co opisywać, ale screeny to właśnie co innego. No to na pierwszym screenie widzimy krowę, no taką, no wiecie, krowy po prostu. Te zdjęcie to wygląda dla mnie jak 19. I właśnie to się boję, że 22 będzie taka sama jak 19, tyle że inne tekstury i seasons. Mod, wiecie, czyli mod na pory roku. No właśnie tego się najbardziej obawiam, że to będzie taka 19, tyle że po edicie. Po prostu przerobiona troszkę. No te zdjęcie to za bardzo nic nie mówi. Kolejne. Na kolejnym zdjęciu mamy Fendta Katanę. No czyli nową sieczkarnię w farmingu. No w sumie ona była, z tego co pamiętam, w modach, to nie jest żadna, no po prostu te sieczkarnie, no to po prostu to jest to samo. A właśnie nie, właśnie, o czym ja właśnie teraz powiedziałem? Po prostu mamy Fendta Katanę. Na tym zdjęciu jest kukurydza, chyba inna tekstura. Po kukurydzy jest... Dawno kukurydzy na kiszonkę nie kosiłem w 19 to... Ale chyba mi się wydaje, że jest inna. No tak. Kolejne zdjęcia mamy tutaj John Deere'a. Jaka to była seria? Dobra, teraz na szybko to ja nie powiem. Ale tutaj to już na pewno widać, że inne tekstury. No i to też wygląda jak 19. No takie po prostu jaśniejsza wersja 19. No widać, że mamy tutaj Seasonsa. Wiecie. Po prostu pory roku. To nie, bo to już nie jest mod, to jest w farmingu. I z tego co widzę, to są... Nie mogę się przyjrzeć, ale nie wiem. Mam takie wrażenie, ale wydaje mi się, że to jest w takim trochę 3D. Czekaj. Tutaj też to było.
No nie wiem, czy to jest takie 3D, no. Na tych zdjęciach tego w ogóle nie widać. No właśnie dlatego trzeba czekać na gameplay lub na więcej zdjęć, bo no właśnie wątpię, że to jest fizyka gleby. No ale tego nie widać w ogóle, no. No po prostu tutaj te ślady to jak w 19 wyglądają, ale ja właśnie tutaj myślę, no delikatnie to wygląda jak 3D, ale no w sumie w 19 też to wyglądało jak 3D. Ale co ja się będę na temat śladów rozwodzić tutaj. Po prostu wygląda to trochę inaczej, tak mi się wydaje. No. Oczywiście nowe tekstury po po zbożu i nowa tekstura po kultywacji. No widać, że no trochę to realniej wygląda. Na pewno. No i co? Na kolejnym zdjęciu mamy ciągnik Massey Ferguson z serii S. Tak. Czyli ten no. I on to, no i mamy właśnie, no sieje on jest on podłączony do siewnika Kuhn. Tak to powiem, no i no jest inna tekstura się po siewie. To na pewno widzę. No tak, to widać strasznie, bo no to, bo to wiecie, w 19 to było takie, wiecie, po prostu takie, no jaśniejsze po prostu bym powiedział. Tutaj jest taka ciemniejsza gleba. Trochę bardziej to wygląda jak w Cattle and Crops. No. No to na tym zdjęciu też jest. Pewnie będziemy mieć nowe możliwości, wiecie, postaci, wiecie, konfiguracji postaci, jak to brzmi. Po prostu będziemy mogli sobie bardziej zmienić postać, bo coś mi tutaj wygląda, że no pewnie tak. No. I mamy przedostatnie zdjęcie, czyli mamy no żniwa, czyli po prostu żniwa i kombajn New Holland CH 770. No więc no, co na tym zdjęciu widać? Praktycznie to nic. Po prostu ja nie wiem, co mam powiedzieć na tych zdjęciach. Po prostu to są zdjęcia. Dla mnie to wygląda jak 19. Nie wiem jak dla was, ale spodziewałem się czegoś lepszego. No wiem, że farming no to jest silnik. Ten silnik no już ma trochę lat. No i oni teraz będą ciągnąć ten silnik, będą go ulepszać. No spodziewałem się, że to nie będzie jakiś na przykład grafika jak na przykład w Forzie Horizon, ale no to jednak no widać, że to ten silnik. No właśnie były teorie, że będzie nowy silnik, ale jednak nie.
No, ale nadal to ładnie się prezentuje. No i na ostatnim zdjęciu mamy zdjęcie jakby, no, jak wchodzimy na jakąś mapę z ModHuba, no i po prostu, no jeśli ta mapa jest zgodna z modem na pory roku, no to takie samo zdjęcie jest. No i, ale jeśli to jest w zdjęciach farminga nowego, do którego nie ma modów żadne, nie ma żadnego moda, no bo jeszcze nie wyszedł, to jakby mógł być, no to właśnie, no są pory roku, będą pory roku, no i no nie, pewnie będzie dało się to wyłączyć w ustawieniach, no bo chyba nie każdy chce grać na porach roku, no jeśli się robi realną serię, to tak, ale na przykład realną serię. No i co, to są wszystkie screenshoty, screeny. Co to mogę jeszcze powiedzieć? Ten farming będzie na konsolę tej poprzedniej generacji, czyli na przykład PlayStation 4, Xbox One, ale też na nowe, czyli PS5 i Xbox Series X. No. Więc no jeśli chodzi, no właśnie tutaj, no bo nie każdy kupuje nowe konsole w, no, no nie, no w sumie dosyć, no kilka miesięcy temu wyszły te konsole, więc chyba nie każdy je ma, więc no w sumie dobrze, że wyszły na te starsze, wyjdzie też na te starsze. Na Stadię też, na tego Maca. Więc no co, wystarczy nam tylko czekać. No trochę jest do czekania. No ale no co tu jeszcze mogę powiedzieć? Po prostu jak na razie mamy tylko te screeny. Mamy na co to wyjdzie. Mamy potwierdzone, że będą pory roku. Nowe tekstury. Nowe maszyny to jest akurat oczywiste. Trochę lepsza grafika. Co jeszcze? No nowa mapa oczywiście. To widać. No i co? To tyle, ile jak na razie wiemy. Więc to na tyle z tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Pa!